Poczekać, aż się załaduje ten live. On się na razie nie chce załadować. Siema, siema, live'a na telefonie. Na razie. Zaraz będę! Ja mam... Wiem, ale to ja się nie przejmuję, bo takie sprawy codziennie. I no. Dobra, zobaczmy, jakie mamy wyzwanka dnia na razie. Maszyny. Gdzie jest najwięcej maszyn do lodu? Chyba na stację pojeździmy, co? Na stację chyba pojedziemy, bo... A nie, bo małe stacji blisko. Maszyny do lodu, maszyny do lodu, może tam będzie. Tutaj może być dużo. To w końcu taka miejscówka. Nie wiem, gdzie może być dużo maszyn.